Moving like the speed of sound.
Oh my God, an insane goal! I've just seen the most insane goal!
We can keep on the ground. Can't stay in one place.
Dzień dobry, cześć i czołem, z tej strony Patryk. Witajcie ludziska w pierwszym odcinku kariery Zlatana Ibrahimowicza. Gotowi? Gotowi, tak jest ludzie, startujemy z tą karierą tego gościa. Dlaczego? Ponieważ dla mnie jest pewnego rodzaju autorytetem w teraźniejszym futbolu. Ten zawodnik pokazuje, że pomimo 33 lat można nadal świetnie grać w piłkę nożną, można być nadal wspaniałym zawodnikiem, a także przede wszystkim człowiekiem. Ten gościu wspiera niejedną fundację, niejednego człowieka. No, czytam o nim i naprawdę dziwię się, że czasem są jakieś negatywne. No, ten zawodnik jest wojownikiem przede wszystkim na arenie futbolu. Zobaczymy, jak będzie ten zawodnik spisywał się u mnie w zespole, czyli w Paris Saint-Germain. No ten zawodnik już od paru lat gra tutaj w tym klubie, no sponiewierany przez inne zespoły, przez Milan, przez FC Barcelonę. Myślę, że FC Barcelona to nie był jego jakiś tam mega wspaniały epizod życiowy. No i tutaj Zlatan już od trzeciej minuty, zobaczcie, od początku tego spotkania próbował atakować na bramkę Hanoweru 96, czyli zespołu Artura Sobiecha. No i tutaj oddaje strzał, ale bramkarz broni to uderzenie. Sorry za mój głos, ale jestem po chorobie. No i tak wiecie, mówię trochę przez nos, mówię tak trochę lipnie jeszcze, ale jakoś chce mi się mega z wami gadać. No i zobaczcie, Zlatan Ibrahimović w 15 minucie ładną zrobił przekładankę, piłka pomiędzy nogami. Po raz kolejny Zlatan <laughs> robi dobrą przekładankę, no ale podanie do Lavezziego, a Lavezzi, no niestety piłka ponad poprzeczkę. No i mamy 54 minutę, kiedy dośrodkowanie. Myślałem, że tutaj Zlatan Ibrahimović strzelił bramkę z rzutu rożnego, tam pobiegłem w ogóle w drugą stronę, ale tutaj chyba Matuidi strzelił bramkę na 1-0. No i tutaj mamy rzut wolny. Zobaczcie, w pierwszej chwili myślałem, że to była bramka na 2-0. Spójrzcie jeszcze raz, ale naprawdę Zlatan bardzo dobrze przymierzył. Szkoda, naprawdę parę centymetrów zabrakło do tego, żeby Ibra cieszył się ze strzelonej bramki na 2-0. Później miałem jeszcze parę dogodnych sytuacji do tego, żeby trafić do bramki rywala. No i przekładanka piłką Zlatan z lewej nogi. O dziwo strzela bramkę. No bardzo będę nalegał na to, żeby Zlatan robił te fake shoty, ponieważ nieraz już widziałem, jak Zlatan tymi fake shotami strzelał bramki. No i cieszy się Ibra ze swojej pierwszej bramki w tym sezonie. No wcale się nie dziwię, Zlatan Ibrahimović w 80 minucie strzela bramkę na 2-0 i dostaje ocenę 9,5, 90 overall, 85% strzałów. Jestem trochę przeziębiony, tak więc jak słyszycie, no i nadal jeszcze mówię tak trochę do bani, ale to już mówiłem, tak więc jeżeli będę mówił przez nos, to nie zwracajcie na to uwagi.
No i zaraz będziemy grali kolejne spotkanie, no ale tutaj trzeba było zedytować Zlatana Ibrahimowicza. Przede wszystkim chciałem mu jakieś korki, ale także dałem mu obcisły strój, żeby ta jego postura była jeszcze bardziej widoczna, jakieś rękawice, no nie za bardzo. No i tutaj jeszcze getry wysokie, żeby fajnie wyglądało, jak tam będzie kiwał, żeby te getry trochę zasłaniały mu ciała i będzie wtedy bardziej aerodynamiczny, tym bardziej jeżeli dostosujemy mu strój taki bardziej przyległy. No i korki też trzeba było zmienić. No i wymieniliśmy je na Hypervenomy, to są chyba Hypervenomy, tak mi się coś zdaje, albo magisty, albo nie magisty, magisty to są te właśnie takie, co gra Gece. No dobra, mniejsza z tym. Przyległe korki a la skarpety, no i Zlatan tym sposobem stał się taki strasznie aerodynamiczny, wszystko obcisłe. No i tutaj Paris Saint-Germain gra z Deportivo, no i Deportivo przegrywa 3-2, no i gramy kolejne spotkanie z Realem Sociedad. Miejmy nadzieję, że w tym spotkaniu Zlatan Ibrahimović przełamie się, że strzeli więcej bramek niż w ostatnim spotkaniu. No i tutaj już 8. minuta, gdzie było dośrodkowanie może ala do Ibry, no i Matuidi wykorzystuje tą sytuację, tam jeszcze było podanie od jednego z kolegów. No i mamy już 1-0, tak więc Paris Saint-Germain wygrywa już 1-0. Szkoda, że to nie Zlatan strzelił bramkę. No i tutaj faul na Zlatanie Ibrahimowiczu, ocena 6-0, no i Zlatan doznaje kontuzji, jeszcze kopany przez zawodników hiszpańskiego zespołu. No i tutaj Zlatan na 5 tygodni zwichnięcie barku, trzymał się za bark, no i niestety już pierwszy odcinek i pierwsza kontuzja tego zawodnika, no to nie świadczy dobrze. No ale Zlatan to jest wielki wojownik i będzie na pewno za wszelką cenę chciał wrócić jak najszybciej do klubu z Francji, do klubu z Paryża. No i tutaj przegrywamy pierwsze spotkanie 2-0, później gramy Ligue 1 z Stade Reims. Paris Saint-Germain, no na pewno Cavani, Chantomi, Lavezzi, ci zawodnicy będą na ataku w tym zespole, jak i przez inne mecze podczas nieobecności, podczas absencji Zlatana Ibrahimowicza. Gramy z Bastią, no i równo wygrywamy 3-0. Już prawie zdrów, kiedy FIFA 15 zrobiła się, znaczy została zrobiona po polsku, teraz na szczęście wszystko dla mnie jest takie wow, no i ta współgranie z menadżerem Zlatana Ibrahimowicza, ciągłe informacje, co się dzieje ze Zlatanem, to jest naprawdę fajne. No i gramy z Rennes, czyli chyba ze zespołem, tak jest, z zespołem Grosickiego, Kamila Grosickiego, no i remisujemy to spotkanie 0-0. Zlatan Ibrahimović dostaje powołanie do reprezentacji Szwecji, które to będą kwalifikacje do Mistrzostw Europy z Polską, zagramy także, ale nie wiem, czy w tym odcinku, czy w następnym, nie pamiętam. No i gramy z Saint-Étienne. Tutaj z Saint-Étienne chyba pochodzi Kurt Zouma, obecny zawodnik Chelsea Londyn. No i będziemy teraz grali eliminację do Mistrzostw Europy. Zlatan Ibrahimović już jest gotowy do tego, żeby stoczyć bój ze Szkotami. Szkoci na pewno nie oddadzą łatwo skóry, ponieważ jest to bardzo waleczny zespół, bardzo waleczna drużyna, jak i kraj.
No i gramy Stadion Olympic, eliminację Szwecja kontra Szkocja. No i w naszej grupie są Włochy, Dania, a także Turcja oraz Polska. Trochę szkoda, że w Polsce będę musiał strzelać bramki. No i druga minuta, gdzie Zlatan już po kontuzji chciał oddać jakiś taki rozruchowy strzał, później drobna klepka, trochę ala Barca, widać, że zostało mu coś jeszcze z FC Barcelony. Później Zlatan oddaje z lewej nogi takie uderzenie, fake taki można powiedzieć, bo to nie było jakieś silne uderzenie, bardziej po ziemi. Później Zlatan ładnie tutaj wszedł do środka pola karnego, niestety piłka odbija się od słupka. Zlatan znowu schodzi i przełamał ręce bramkarzowi na 0-1 w 45 minucie, jeszcze kopie chorągiewkę, no to jest w stylu Zlatana, takie agresywne cieszynki, <laughs> tak samo jak Thomas Miller, gdzie zawsze drze japę tutaj. Zlatan albo jest spokojny, albo na przykład pokazuje palcem w skroń, no albo kopie <laughs> chorągiewki. No i tutaj mamy już 1-0, kiedy Zlatan strzela naprawdę fajną bramkę. Później zobaczcie, Ibra cały czas był kuszony przez to, żeby cały czas przechodzić rywali, żeby cały czas jakoś napadać na bramkę przeciwnika. No i tutaj faulowany w polu karnym, wykorzystuje rzut karny, huknął jak z armaty na 2-0 w 83 minucie. Jestem bardzo zadowolony, że Zlatan strzelił drugą bramkę w tym spotkaniu, przede wszystkim po kontuzji, no i wszyscy są zadowoleni z Ibry, ze Szweda. Tak więc 45 i 83, tak więc bramki na koniec pierwszej i na koniec drugiej połowy, ocena 9,3, całkiem zasłużenie. Myślałem, że będzie troszkę więcej, ale jest spoko. Polska remisuje z Danią 1-1, a Włochy wygrywają z Turcją 3-2. Tak więc gramy teraz następne spotkanie. Trochę tutaj zmalało Zlatanowi Ibrahimowiczowi ta mentalność taka, no wcale się nie dziwię, kontuzja na początku sezonu to nie świadczy dobrze, no i wcale się nie dziwię, że ten zawodnik tak trochę podupadł, jeżeli chodzi o tę mentalność, ale Zlatan ćwiczył kiedyś taekwondo albo coś takiego, tak więc no na pewno ten jego mistrz, główny guru nie pozwala mu na to, żeby Zlatan myślał negatywnie. No i tutaj 11 minuta, kiedy Zlatan Ibrahimović przechodzi wszystkich obrońców reprezentacji Polski, no i pokonuje na końcu Wojciecha Szczęsnego. No i mamy 1-0. Nie chciałem strzelać bramki reprezentacji Polski, no ale tak wyszło, tak więc musiałem już oddać ten strzał. Wojciech Szczęsny okazał się łatwym przeciwnikiem do tego, żeby strzelać na bramkę przeciwnika. No i tutaj zobaczcie, już 36 minuta, kiedy Zlatan oddaje kolejne uderzenie. Niestety piłka nie wpadła do siatki, bo Szczęsny obronił to uderzenie, tak samo jak w 38 minucie, ale nadchodzi 45 minuta, gdzie jest 1-0, Zlatan Ibrahimović jeden zwód, później drugi, no i strzela na bramkę, ale Szczęsny, tak jak mówią w Anglii, broni ten strzał. Zobaczcie, Zlatan Ibrahimović trochę odbicie piłki od piętki, trochę dało mu tempa, no i Zlatan Ibrahimović spokojnie na 2-0 w 59 minucie. Po godzinie gry mamy już 2-0, a strzelcem tych dwóch goli jest oczywiście nie kto inny jak Szwed, zawodnik Paris Saint-Germain Zlatan Ibrahimović. To cieszy naprawdę. No i 12, a także 59 minuta, Zlatan strzela dwie bramki, ocena 8,5, tak więc ludziska, ja wam mega dziękuję, tak więc Polska przegrywa 2-0, Szkocja wygrywa 1-0 z Włochami, a Dania remisuje z Turcją 1-1, tak więc ja się z wami żegnam, zostawcie łapki w górę, czy wam się podoba ta seria, tak więc dzięki, trzymajcie się, serwusik!
Maybe I've been slipping back, heading south, car sick on a Tuesday, missing cash, blacking out, heartless in a few ways. Shit for luck, elbow shredded, I held things steady like too late. Please calm the fuck down, I'll do whatever you say. I get it, I get it, I'm living too hard and it's time that I stop it. But rising on up and then tumbling down, well, it's part of the process. Bar tabs on a hot night in a cold basement. You say I'm crazy.